Nacisnąłeś? Dobrze. Co robisz?
Nagrywajcie.
Nagrywasz mnie. Dobra. Cześć panowie. Jak chcesz, możesz przyjść, sprawdzić. Już nic nie dotykamy. Dotknąłeś coś? To możesz teraz sprawdzić swój mikrofon. Cześć panowie. Dzisiaj tata się świeci? Tak, dobrze. Nauczymy cię, jak chcesz mieć. Może chcesz mieć tutaj z boku, co? Dobra, proszę cię bardzo. Teraz jak chcesz, to będziemy cię słyszeć, jak się będziesz bawił. Chcesz się przedstawić? Czy nie?
Co?
Jak się nazywasz?
Kacper Łuszpiński.
Kacper Łuszpiński, świetnie. A ile masz lat? Ile to jest?
10.
10, jeszcze troszkę, liczymy.
1, 2, 3, 4.
4, czyli mam 4 lata. Co to za brudek?
To nic.
To nic. Chcesz się iść pobawić, czy chcesz tutaj być ze mną?
Z tobą.
Ze mną. Cześć panowie. Witam was w dość specjalnym odcinku. Ostatnio była, kilka odcinków temu była zaraza większa, teraz jest zaraza mniejsza, bo dlaczego jesteśmy w domu?
Bo nie odwieźliśmy jeszcze Ninki.
Już odwieźliśmy Ninę, ale jesteś
Nagrany.
<laughs> nagrany. Nie, jestem troszkę. O.
Hale!
Tak, i nie chodzę do przedszkola. W związku z tym, że ja nie chodzę do przedszkola, to musi ze mną zostać. Co mi zrobił? Odczepiłeś mikrofon? O, ty zarazo. Musi zostać tata. Panowie, ten odcinek jest dla was, dla nas, dla szczęśliwych rodziców, którzy zostają ze swoimi wspaniałymi pociechami i nie mają czasu na nic. Tak. Wspieramy was, nie? Jak bardzo?
Bardzo!
Bardzo! I oczywiście te wszystkie dźwięki, które nasze cudowne pociechy wydają. Nie zaplanujesz swojego życia, gościu. Nie ma takiej fizycznej możliwości, żebyś to, co sobie zaplanujesz, wykonał w 100% i żeby jeszcze wszystkie czynniki zewnętrzne.
Idę zobaczyć.
Idziesz zobaczyć coś, jak wygląda, tylko proszę cię, nie dotykaj, dobra? Nie zapanujesz nad wszystkim. Dobra. Kochanie, pójdziesz się na chwilę pobawić? My cię będziemy widzieć, wiesz? Potem zobaczysz, jak się fajnie bawisz. Co ty na to? Dzięki, gościu.
To jest życie. I ono nie jest idealne. I ono nigdy nie będzie idealne. <clears throat> Dobra, nie poproszę go o przyniesienie kawy. Mój dzień pracy w poniedziałek zaczął się tak, że po prostu przyjechałem na 6 rano do roboty w niedzielę, żeby zrobić to, co powinienem robić w poniedziałek zazwyczaj, ale nie zawsze wychodzi. I tak będzie. I trzeba się z tym pogodzić. Ja sobie nie wyobrażam już, jak to było, kiedy wstawałem rano i nie musiałem niczego. To jest w ogóle kosmos. Kosmos dla mnie nie do wyobrażenia taki dzień, że po prostu wstajesz i nic nie musisz. Także jeżeli masz lat dwa...
Znaczy kupa i dupa!
Kacper! Nie mów dupa! <laughs> Nagrał cię? No to porozmawiam zaraz z twoim tatą. Nie wyobrażam sobie, także jeżeli jeszcze jesteś w tym momencie swojego życia, że te twoje obowiązki ograniczają się do uczelni i do zrobienia kupy, to bardzo mądrze wykorzystaj ten czas, bo niedługo wpadniesz w wir dorosłego życia, które musisz dzielić na żonę, musisz dzielić na siebie przede wszystkim, na swoje zainteresowania, pasje i czas dla siebie, który dopiero teraz zacząłem doceniać. Plus jeszcze to wszystko masz takiego jednego, a pewnie się zaraz zapytacie, co to jest to. To jest walka z naszym deweloperem, gdzie... Co nam się, Kacper, co nam się dzieje z mieszkaniem?
Pęka nam!
Pęka nam, no bardzo?
Tak.
Tak, i nam pęka mieszkanie, więc kolejna rzecz, którą gdzieś tam musisz walczyć i tak dalej, i tak dalej. Miałem się przygotować, średnio na to był czas. Natomiast wykorzystaj czas, który masz. I ja z moich mamy teraz 15, 14, czyli 15, jak będziecie to słyszeć, z planów noworocznych.
Siku! Siku!
Pójdziesz sam?
No.
Dobrze.
Nic nie powiedz.
No, nikomu nic nie powiem, że poszedłeś siku.
Okej, ale nic nie powiedz do telefonu.
Do telefonu też nic nie powiem.
Okej.
No, moje postanowienia noworoczne nie Co jest?
Chodź.
Dobrze, idę.
Zdarzyło się?
Na szczęście wytrzymałam, ale chcę kupę.
Dobrze. Świetnie, dziękuję Ci, że to mówisz. Już. Kacper, świetnie, bardzo Ci dziękuję. Normalnie Twój debiut na internecie będzie niesamowity. Jeszcze w sumie z toalety, no to nagrywać. Nikomu nic nie powiemy, co?
No.
Nie dmuchaj tam. Czy pan...
Twój się świeci, a mój nie.
A chcesz, żeby się twój też świecił?
Mhm.
To może włączymy go, jak już wyjdziemy z toalety. Czy pan skończył?
Mhm.
Tak? Dobra. Chodź. Uwaga. Góra. O stary! Dziękuję, że mi powiedziałeś. I dziękuję, że to zatrzymałeś, bo byłoby, no, kolorowo.
Koloro.
Kolorowo. Mhm. Jeszcze trochę do przodu, bo mi tu przeszkadzasz. Dobra, dzięki gościu. Niesamowite, co właśnie robimy. W sensie, co ja robię, jak to będę wrzucał na internet. Ale trudno. Dobra, leć, pory do góry. Dziękuję. A, i miałem ci włączyć świecenie. Dobra. Umyjesz proszę rączki po tym wszystkim. Dobra, a ja ci...
Tak się włączy?
Nie, włączę się troszkę inaczej. Już ci przenoszę.
A tak?
A tak, tutaj. Tu musisz nacisnąć. Tu. Mhm. I trzymaj. No i nie naciśnij i trzymaj. 3, 2, 1. Jest.
Mhm. I będą mnie nagrywać?
Ekstra. Będą cię słyszeć. Teraz tak, podmiń proszę rękawy, umyj ręce.
Zatkało się.
Trudno. No, sorry.
Nic nie powiedz.
Nic nie powiem. Życie. Każdy przechodzi przez to samo. Każdy ma swoją walkę, jaka by ona nie była, czy w pracy, czy w związku, czy w rodzicielstwie, czy we wszystkim.
Słyszę cię.
Ja ciebie nie. Ale jak mnie słyszysz?
No po prostu.
Mhm. Dzięki, że wycierasz. Nie trzaskaj drzwiami.
Leć się bawić, zaraz jedziemy. No, kopnę cię w zadek. Za chwilę jedziemy po siostrę.
Okej.
<sighs> Tak. Więc rano na przykład zezłościłem się na swoją córkę, bo zapomniała czapki. Jest styczeń i codziennie przechodzisz przez to samo. I codziennie mówisz to samo.
Buu.
Kacperku, kochanie, możesz mi podać swój mikrofon?
Tak.
No to proszę, jak wiesz co, bo tam są głośne rzeczy teraz. Jak będziesz chciał do nas dołączyć, chyba że chcesz, ja ci go wyłączę, wyłącz sobie i możesz go mieć cały czas przyczepionego. Tak? No to naciśnij to samo, ten przycisk i trzymaj, dopóki nie przestanie się świecić. Ha, proszę.
I nie będą mnie słyszeć?
Nie, teraz cię nie będą słyszeć. Chcę, żeby cię słyszeli? Kochanie, tylko jak będziesz rzucał samochodzikami, to oni będą to słyszeć bardzo. Damy radę się chociaż ciszej bawić?
Mhm.
Ekstra.
Z tobą.
Z tobą. No proszę, chodź. Więc podsumowując.
Dupa.
Nie, Kacper, nie mów dupa, bo zamknę cię w garderobie.
Dupa.
Tu jest garderoba. Zamykam cię w garderobie. Nie? To trzeba zacząć. No jak się czujesz?
Niedobrze.
Niedobrze. No jutro idziesz do... Tyle. To chyba jest najlepszy obrazek tego wszystkiego. Gościu, takie jest życie. I możesz sobie planować. Fajnie, jakbyś to realizował. Ja dałem ciała z postanowieniami. Dasz mi chwilę, bo średnio, wiesz co, mi się myśli przy tobie. Dobra. Moja wina, tak? Ale sobie powiedzieliśmy w nowym roku, że podsumowanie, co kombinujesz, zrobimy sobie w marcu. Natomiast biję się w pierś, rzeczy, na które mam wpływ, nie robię tak, jak powinienem. Natomiast są rzeczy, na które wpływu nie masz. Zdrowie, typu milion różnych innych rzeczy.
Więc dlatego ty musisz się ogarnąć. Mówię to jako straszny...
A ty, tata, musisz cały czas pić.
Co? No ja dużo piję, co?
I musisz cały czas jeść.
A dużo jem?
Nie.
No, odpowiednio. Dobra, gościu, ale to będzie strasznie słychać, wiesz? To nas zabiją. Mogę ci wyłączyć? I tak cię będzie słychać cię z mojego. Popatrz. Tu jest zielone. Jak się nazywa ten gościu, który mówi i nie robi? No, ciebie to nawet nie pytam. Ale także zdaję sobie sprawę, że teraz po prostu mówię rzeczy, których sam nie robię. I biję się za to w pierś. Natomiast gościu, kompletnie się nie mogę z tobą skupić. Wiesz? Ale dobrze, kończymy. Życzę wam wytrwałości. Życzę wam siły, spokoju. Poza tym ja, odkąd moja żona poszła do pracy, to w sumie zdarzyło się pierwszy raz, że muszę zostać z młodym i jestem przeszczęśliwy, że ja muszę z nim zostać. Ja wiem, że to wygląda zupełnie inaczej. Kacper, jak się bawiliśmy?
Dobrze.
Fajnie.
No i pokażemy wam leżaczek.
Lizaczek?
Leżaczek.
Leżaczek? Ty teraz jesteś leżaczek.
Nie tam.
No tam do salonu to nie wpuścimy, bo tam to jest straszny barłóg. I ja korzystam z tego czasu, bo brakowało mi tego. Wiele razy żonie mówiłem, że po prostu brakuje mi wzięcia wolne na chore dziecko, bo to jest czas nasz wspólny razem, spędzany zupełnie inaczej niż wieczór. Więc ciesz się tą sytuacją. Włączasz mikrofon i widzę po minie, że żeś coś przeskrobał. Co żeś przeskrobał?
Włączyłem.
<laughs> Włączyłem. Bo to kiedyś, to, że on sobie tak leży, to będzie ostatnie jego leżenie w waszej relacji, bo już będzie za duży, już stwierdzi tata, weź przestań. Nie? Wszystko, co robisz w swoim życiu, szczególnie z dzieciakami, to będzie Załóż, że to będzie ostatni raz, bo młody już nie będzie chciał, bo Nina już będzie za duża na... Co kombinujesz? Na to, co robię z nią chwilę obecną. Więc ciesz się mimo wszystko tym, co masz, bo będzie ci tego brakowało. Kacper, ile masz lat? Jeszcze raz powiedz. Dobra, ale wiesz co, bo to jest... Nie, chodzi mi, wiesz co, o nich.
1, 2, 3, 4.
4 lata. Czyli zostało nam jakieś 14 świąt Bożego Narodzenia, dopóki ten wspaniały młody człowiek się nie wyprowadzi. Jest mało.
Wyprowadzę się.
Wyprowadzisz się? A gdzie będziesz mieszkał?
O cioci.
O cioci, <laughs> to nawet możesz jutro. Co ty na to?
Mhm.
Dobra, ja ci się pomogę spakować. Nie będziemy czekać 14 lat. Wracając, to jest naprawdę bardzo mało czasu. To jest... Nie wiem, ile masz... Ja to słyszę, że ty to próbujesz włączyć. Proszę nie. Gościu, ja to słyszę. Oddawaj mikrofon.
Włączyłem.
Na szczęście nie, bo go trzeba przytrzymać chwilę. Idź mi stąd, zarazo. Delektuj się tymi chwilami. Mimo że są one uciążliwe i pewnie nie raz wyprowadzą cię te dzieciaki z równowagi. Ja mam ostatnio dość słaby okres, nie wiem czemu.
Włączyłem.
Włączyłeś, to teraz proszę cię, żebyś tego nie... To wyłączmy.
Ja.
Mhm, wiem, że ty. Tyle. I trzymasz pół... Kochanie, jeżeli chcesz, żeby to w ogóle... Tyle. Dzięki wam za dzisiaj. Strasznie chaotyczny kolejny odcinek, natomiast plany mi się posypały, nawet nie miałem gdzie tego nagrywać, nie miałem tego jak nagrywać.
B.
No, więc
I zaraz powiem.
nie mów zaraz dupa. W ogóle wiesz co, nie mów dupa. Bo urwę ci nos.
B.
Panowie, życie jest piękne. Miało być krótko. Wyszło jak zawsze. Lecimy po córkę drugą, znaczy pierwszą. Kacper, pożegnamy się i włączysz kwadracik.
Pa.
Nie, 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 tak trzeba na telefonie kwadracik. Wyłączysz nagrywanie, proszę.
No.
No, możesz pomachać.
Pa.
<laughs> I kwadracik, cześć.